Witam. E, mamy tutaj kolejną współpracę z kolejnym widzem, który e, sam wykonał e, całą instalację. E, ja mu tutaj oczywiście tam e, podoradzałem troszeczkę, byłem tutaj na budowie, e, troszeczkę żeśmy w trakcie budowy też pozmieniali. W każdym bądź razie kanalizacja robiona przez niego, e, woda, woda użytkowa na rozdzielaczach jest zrobiona również przez niego i jak również ogrzewanie podłogowe całe też jest rozwinięte przez niego. Tutaj mamy wypuszczoną ciepłą i zimną wodę pod zasobnik. Tu mamy, nie mam akurat kluczyka. O, tutaj mamy, tutaj mamy rozdzielacz, czyli to będzie rozdzielacz od wody użytkowej. Tu mamy rozdzielacz od ogrzewania podłogowego. Tu będą e, zawory, będzie, e, będzie spięte tutaj z... Oj, chyba tutaj sobie wypuścił tak. Czyli jeśli dobrze to rozumiem, no to będziemy jeszcze spinać tutaj całą kotłownię, więc będziemy na bieżąco robić, ale tu ma chyba... Tak, tu będzie miał y, zasilanie i powrót, więc będziemy musieli sobie to po prostu posprawdzać i, i będziemy tutaj wpuszczać, y, wpuszczać y, rurę do środka. Zobaczymy jeszcze, może podkujemy i puścimy to tutaj dołem, tak żeby to pewnie, pewnie to będziemy tu podkuwać. Skujemy tu ten kawałek wylewki, przepuścimy dołem te rury i, i, i sobie zepniemy. O, widzicie, tu ma poopisywane inwestor co i jak. Przewody powypuszczane do sterowania ogrzewaniem podłogowym. Tu mamy, nie wiem, czy widać, szafeczkę zwiększoną, będzie przykręcana listwa do sterowania ogrzewaniem podłogowym. I w ten sposób mamy przygotowane. Widz, widz zaoszczędził naprawdę kupę pieniędzy, kupę pieniędzy na tym, że wykonał sobie instalację samemu. Tutaj nam się robi próba instalacji gazowej. Jak widzicie, sto trzy i sześć. <clears throat> Pół godziny na stu kilopaskalach w zupełności wystarczy. I wtedy mamy, mamy pewność, że ta instalacja jest szczelna. Tutaj mamy, jak widzicie, tam ktoś się mnie pytał, dlaczego na tamtym filmiku nie dawałem wężyka. Powiem wam tak, no yy, daję, daję te wężyki, raz daję, raz nie daję. W zależności jak to jest podejście. Tutaj akurat mamy taką konsolę przyłączeniową z Buderusa i po prostu y, chcę tutaj zrobić mijankę, więc dlatego też dałem na wężyku. Łatwiej mi jest to zdecydowanie później manewrować. I tu nam idzie instalacja gazowa pod sufitem. Mijamy sobie komin. Pod sufitem schodzi nam i wychodzi tutaj na zewnątrz. Wychodzi nam tutaj na zewnątrz. Tam, tam na, na tamtym filmiku odnośnie instalacji gazowej tu mamy Yy, nasze uchwyty. Powiem wam szczerze, yy, tyle lat wykonywałem, wykonywałem yy, usługi i na filmikach mi ktoś tam zwrócił uwagę odnośnie tych, tych uchwytów, w których nie powinno być gum. Czytałem, czytałem trochę na ten temat i rzeczywiście jest tak, jest tak, że, że, że te gumy, te uchwyty muszą być bez gum, z metalowym kołkiem rozporowym. Także <clears throat> mnie też to, mnie też to daje, daje troszeczkę, że tak powiem, lekcji, bo ja, ja, ja nie uważam się tam za jakąś alfę i omegę, więc, więc po prostu też człowiek się całe życie uczy. Więc mnie to też, mnie, mnie to też o tyle pomaga, że po prostu też, też czegoś zawsze się ciekawego dowiem. Też tam parę uwag sobie wziąłem, że tak powiem, do serca. <clears throat> Troszeczkę też pozmieniałem, co, co też jest dla mnie na plus. Dlatego, że też ja tak jak mówię, no nie, weźmiemy dziesięć kotłowni, dziesięciu instalatorów, dziesięć takich samych kotłowni, każdy praktycznie zrobi inaczej, więc, więc zawsze czegoś ciekawego idzie się, idzie się dowiedzieć, idzie się dowiedzieć od, yy, z komentarzy. Tutaj mamy, tutaj mamy, yy, może tak nie będę tak pokazywał ten. Tutaj mamy yy, przygotowane. <clears throat> Jesteśmy w, jesteśmy w okolicach Skoczowa, jakby ktoś pytał. Tutaj mamy yy, przygotowane instalacje. Tu mamy zimna woda góra, zasilanie zasobnika i tu mamy zimna woda dół. Więc tutaj sobie po prostu inwestor zrobił, rozdzielił sobie po prostu osobno, ma dwudziestkę szóstkę tutaj na rozdzielacz do góry. Bezpośrednio zimna woda idzie w jednym kawałku, idzie bezpośrednio pod rozdzielacz, dlatego że woda tutaj jest w, w systemie rozdzielaczowym. I tu mamy bezpośrednio do, do rozdzielacza na, na dole. Więc, więc tak to po prostu sobie tutaj inwestor wymyślił. <clears throat> My na przykład w Niemczech, tam w tym landzie, w którym robimy, tam mają e, osobna i tam też jest jeszcze cieniutka, cieniutka rureczka, woda na ogród. I tak mają, tak, tak podobnie robią w Niemczech, czyli mają po prostu jedną, jedną zaraz, zaraz za, za licznikiem mamy, mamy po prostu trzy zawory z Gebo łączone ze sobą w taką jakby konsolę i idzie tam woda na ogród, woda na dom i woda na zasobnik. I po prostu jest to <clears throat> jest to spinane całkowicie osobno. Nie, nie ma żadnego trójnika, że po prostu trójnik jest bezpośrednio gdzieś w podłodze i idzie do zasobnika. Jest po prostu zaraz za licznikiem osobne, osobne zasilanie wody do, do, yy, do zasobnika. Tam ktoś mi pisał, pisał, że yy, w komentarzach pod tą instalacją gazową, że pewnie, pewnie nie robię prób. Nie, drodzy Państwo, próby trzeba robić zawsze. Nawet jak się nie ma czasu, to i tak, i tak trzeba to robić. Ja tylko przesłonię kamerkę, żeby, Żeby nie pokazywać, co tutaj jest na budowie. Tutaj mamy kolejną, kolejną, yy, akurat nie mam kluczyka, on pokazał. Nie będę mu tutaj otwierał, ale też tu mamy e, szafeczkę, szafeczkę e, z rozdzielaczami do wody. Tu mamy z drugiej strony, z drugiej strony tutaj mamy łazienkę. Będę musiał pewnie mu tu zacisnąć. Sobie tak zrobił, ale weźmiemy to, utniemy i wepniemy się bezpośrednio. Bezpośrednio się wepniemy do W C. Tu mamy pod, tutaj idzie ta rura kanalizacyjna, która idzie pod nami, jest, jest kotłownia. Jak macie coś takiego, to e, starajcie się tak nie robić i nie łączyć tutaj wężykami, dlatego że e, wytrzymałość tych wężyków też jest w pewien stopniu, w pewnym stopniu ograniczona. I w momencie, kiedy zapniecie, zapniecie sobie coś takiego e, i po prostu będziecie mieć tutaj wężyk, który jest naprawdę zbędny, jak wam szczeli, a będziecie mieć wszystko zabudowane, zapłytkowane, trzeba będzie wszystko, wszystko przerabiać. Trzeba będzie po prostu pruć zabudowę i, i dostać się do tej rurki. A w momencie, kiedy macie zaciśniętego peksa bezpośrednio tutaj w, w, w stelaż, praktycznie e, możliwość, możliwość tego, że, że jest, e, że jest po prostu jakaś awaria, jest znikoma. Ja tu wam pokażę kawałek. Tutaj jest instalacja ogrzewania podłogowego rozwinięta przez inwestora. Inwestor wysłał mi zdjęcia, więc będę chciał, będę chciał po prostu do tego, do tego filmiku dołączyć też, też yy, takie slajdy, slajdy z, z, z jego, z jego, z jego prac. Myślę, że nie będzie, nie będzie z tym problemów. I tak samo tutaj mam baterię pod prysznic przygotowane pod dwie umywaleczki. Klient sobie tutaj przygotował, inwestor. I tu mamy rozdzielacz, rozdzielacz od ogrzewania podłogowego z góry poopisywany. Widzicie, sypialnia, łazienka, pokoje. I, i tu mamy po prostu y, też przewody z ogrzewania podłogowego. Cały system ogrzewania podłogowego z Kanterma, czyli y, rozdzielacze z ze stali nierdzewnej i do tego tu jeszcze powkręcamy automaty, rozdzielacze ze stali nierdzewnej i do tego jeszcze mamy y, rurę Kanterm Floor. <clears throat> Tam ktoś też pisał, y, a to nie, to nie, to czytałem na forum, na forum, na, na Facebooku, yy, pisali, że rura jest, yy, rura jest bardzo, bardzo sztywna. Powiem wam, yy, rozkładałem już na temperaturze minus dwa stopnie, teraz niedawno temu to tak spada temperatura. I powiem wam, że, że bardzo, bardzo fajnie się rozkłada, więc yy, nie wiem, jak się rozkłada przy minus dziesięciu, minus piętnastu. Będziemy widzieć, na pewno tej zimy przetestujemy. Na pewno nakręcimy filmik yy, z tego, jak, jak ta rura, jak ta rura się rozkłada w takich niskich temperaturach. Powiem wam, nie widzę najmniejszego sensu zalewania tego ciepłą wodą.
Tam, tam, tam ktoś się mnie pytał, czy to, czy to można zalewać ciepłą wodą i ten. Powiem wam, yy, pewnie, pewnie, pewnie zalejecie, ale co w momencie, kiedy, co w momencie, kiedy yy, rozwijacie to i nie zdążycie yy, podpiąć do tego źródła ciepła. No i co? Są dwie opcje, albo spuszczacie wodę, albo po prostu jakoś, yy, jakoś grzejecie tą budowę, więc, więc yy, rura jest naprawdę na tyle elastyczna, że bez problemu sobie yy, każdy z tym poradzi. <clears throat> Ja naprawdę dostałem tyle zdjęć od widzów. Tu chcę, będę chciał zrobić taki jeden, jeden ogólny film, e, film z, z instalacjami od Was. Także jeżeli, jeżeli zrobiliście sami instalację, to zachęcam Was do tego, jakbyście po prostu się ze mną skontaktowali albo, albo przez WhatsAppa, albo, albo mailowo wysłali mi jakiś pakiet, pakiet zdjęć. E, bardzo chętnie, bardzo chętnie, jeżeli tylko wyrazicie zgodę, zamieszczę to we filmikach. Myślę, że to też troszeczkę doda odwagi innym, innym ludziom, żeby mogli sami wykonywać, sami wykonywać tą instalację. Jeszcze tylko przejdziemy, przejdziemy na dół. Tu mamy, tutaj mamy pięknie wypuścik zrobiony, wypuścik pod, pod umywalkę, pod zlew kuchni. No i tutaj mamy też, widzę, umywaleczkę przygotowaną i tak samo kibelek W C. <coughs> Mamy jeszcze, widzę, pion. Jeden kanalizacyjny z czyszczakiem. Tutaj, tutaj też na pionie mamy czyszczak. Tutaj nie wiem, co tu będzie. Tu jest też przygotowana kanalizacja. A, tu mamy wypuszczone pod kociołek pewnie. Pod skropliny. No i tutaj sytuacja taka jak poprzednio. Zmiana koncepcji. Widzicie, komin, komin taki był przygotowany pod, pod kocioł na paliwo stałe. Zmiana koncepcji. Yy, montujemy kocioł, kocioł gazowy. Yy, no i wiadomo, no nie będziemy musieli znowu wywiercić sobie nową dziureczkę. Więc, więc tak to po prostu yy, czasem bywa. <clears throat> No i co tu będziemy mieli do montażu? Yy, standardowy pakiet, który w większości, w większości domów ja, ja osobiście montuję, czyli kocioł buderus G B zero siedemdziesiąt dwa i do tego mamy tutaj zasobnik na ciepłą wodę sto dwadzieścia litrów. Są też takie pakiety z zasobnikiem sto sześćdziesiąt litrów, jeżeli by ktoś, jeżeli by ktoś chciał. Czasami, czasami też montuję te, te, tą wyższą półkę sto siedemdziesiąt dwa, sto dziewięćdziesiąt dwa. Wszystko zależy od tego po prostu, jak, czy ktoś ma po prostu takie życzenie, żeby, żeby zamontować jakiś ładniejszy kocioł, czy tam z wyższej półki, bo to wiadomo, to też są, to też są też inne, że tak powiem, inne kwoty. Więc, więc po prostu yy, taka tutaj będzie sytuacja. Zasobnik będzie stał tutaj. Musimy sobie po prostu podjechać rurkami. Yy, pewnie tutaj też będziemy montować yy, sprzęgło i rozdział na, na dwa osobne obiegi. Zobaczymy jeszcze. To wszystko jeszcze kwestia dogadania. Na razie tylko zamontowaliśmy gaz. Yy, komin trzeba będzie złożyć, żeby, żeby można było yy, uruchomić procedurę montażu licznika. Tutaj te kreski, jakby ktoś pytał, <laughs> inwestor mi tu poznaczył, w którym miejscu, w którym miejscu ma puszczone przewody elektryczne, żebym czasem się mu nie wiercił tam, gdzie nie trzeba. Tutaj żebyśmy się troszeczkę odsunęli od komina z tego względu, żeby po prostu inwestor miał ułatwione, ułatwiony montaż kratek tutaj wentylacyjnych. No, to będzie tyle chyba w tym odcinku. Być może, być może tutaj zrobimy tylko jakieś urywki z tego, jak, jak nam tutaj, jak, jak zamontujemy kotłownię, jak poskładamy wszystko, więc myślę, że nie będzie żadnego problemu. <clears throat> Klient myślę, że też nie będzie miał nic, nic przeciwko, dlatego że sam, sam, że tak powiem, korzystał z, z filmików, więc myślę, że, że bardzo chętnie się przyczyni do tego, żeby powstał kolejny filmik. Tutaj widzę też ma jakąś wodę przygotowaną, ale nie wiem, aha, on tutaj coś mówi, że tu może być taki brodzik. I tu jest chyba podbrodzik, bo widzę, tu jest jeszcze kanalizacja do podpięcia. Także tutaj jest pewnie brodzik. Tu jest też kratka. Będzie jeszcze możliwość ich regulacji podniesienia do tego. Tu z tego co widzę jest wylewka anhydrytowa, więc, więc będzie bardzo fajne, szybkie grzanie. Tutaj jeszcze e, pokażemy, jak to wygląda. E, jak to wygląda na zewnątrz. Przykręcona rura, podejście, podejście stalowe gazowe, zawór calowy, śrubunek kolankowy calowy i rura czarna stalowa przez ścianę w rurze osłonowej. Tu mamy zawór, który możemy zakręcić. Już jest po próbie, po próbie szczelności. Widzicie, jaki busik uwalony, nawet nie ma czasu, nawet nie ma czasu za bardzo wziąć i znaleźć chwilę, żeby go umyć. Zresztą ja też jestem cały brudny. Tu jaki pan, takie auto. No i tutaj mamy, tutaj mamy tak samo podejście, dzisiaj cała ta skrzynka, dlatego to mamy niezasypane, z tego względu po prostu, że cała ta skrzynka chodzi. E, przyjadą panowie z gazowni, bo zawsze mogą sobie to trochę podciągnąć. E, będą montować licznik, reduktor, e, ustawią sobie po prostu tak, żeby im pasowało.
I tak samo tutaj mamy zawór calowy zamknięty z tego względu po prostu, że robiliśmy y, próbę ciśnienia. I tu mamy też tak samo nypla calowego, y, redukcję mosiężną, cal na pięć czwartych, dlatego że tutaj macie wszędzie przyłącza pięcioczwartowe. O tyle jest plus z mosiądzem, że po prostu tak jak mówiłem wcześniej, on ma taką dosyć płaską, dosyć płaską końcówkę i później tutaj fajnie ta, ta uszczelka dolega, dlatego że jak damy tutaj czarną, czarną, e, czarną złączkę, czy tam czarną redukcję cal na pięć czwartych, czy tam nypla redukcyjnego, redukcyjnego cal na pięć czwartych, one mają taką końcówkę troszeczkę bardziej na półokrągło i czasami jest po prostu taki problem, że y, tutaj przy montażu tej uszczelki ona czasami tam lubi troszeczkę y, przepuszczać. No, to tyle. Tyle tutaj z tej, z tej, z tej naszej instalacji u widza. Ja tam nie u wszystkim mi się udało nakręcić, ale, ale teraz tak będę chciał chociaż skrótowo, myślę, że u każdego, y, jak tylko, jak tylko po prostu pozwolą. Widzicie, jaki fajny koreczek? Wygląda jak z wody mineralnej, <laughs> ale nie wiem. Widzicie, to i tak, tak, tak samo jest jak wszędzie, nie? No tutaj, no to jest z wody mineralnej chyba. Tutaj sobie zamontowali taki koreczek, a niektórzy po prostu mają, kręcą czarne korki, to jeszcze za, za przeproszeniem tak go dokręcą, że, że, że ciężko po prostu wziąć i ciężko wziąć i, i go czasami odkręcić. No, skrzyneczki, jak to skrzyneczki. No i tyle. Jak widzicie, nie zawsze stosujemy kominy z tworzywa. Wiem, że tam była straszna, straszna, yy, straszna polemika na temat kominów tworzywowych. Yy, ktoś zapyta, czemu, czemu, czemu taki komin. Po prostu yy, komin z tworzywa jest yy, dwukrotnie tańszy, więc jeżeli akurat tam było, tam był, tam było robione wszystko systemem zleconym, więc, więc po prostu taki komin dostarczyli. Yy, tak, tak, tak jak tam ktoś powiedział, są te rozporządzenia, rozporządzenia z bodajże chyba z dwa tysiące drugiego roku, które mówią, że, że systemy kominowe muszą być wykonywane z materiałów niepalnych. Owszem, też się z tym zgadzam. Mam na to swoją teorię, ale że tak powiem, nie chcę, nie chcę poruszać kolejnej, kolejnej, nazwijmy to, brzydko mówiąc, gównoburzy, więc po prostu na pewno jeśli mam kocioł, kocioł kondensacyjny, dwufunkcyjny, zawsze montuję, zawsze montuję kominy z kwasówki, nigdy nie montuję po prostu komina, o, chłopaki montują na dole, nigdy nie montuję komina z tworzywa do, na, do komina dwufunkcyjnego, to jest, to jest na pewno ten. A tutaj wiadomo, no, każdy komin ma swoje wady i zalety.
Jak będzie, zobaczymy. Pokażę tak jeszcze Śląsk Cieszyński. Teraz na Śląsku Cieszyńskim piękne widoki, słońce świeci, górki dookoła, piękne pola. No i nasz komin z... To jest firma M K Żary. Akurat taki był na hurtowni. Nie wiem, pierwszy raz montuję. Zobaczymy, jak będzie. Opinie ma bardzo dobre. Aczkolwiek teraz już zamawiam, zamawiam pakiety kominowe w Buderusie bezpośrednio. Dla nich to robi firma Jeremias. Także też, też bardzo fajne kominy. Więc zobaczymy.